Witajcie serdecznie, Katarzyna Stypuła, Rozaria kropka p l. Witam jeszcze w uśpionej mocno części ogrodu, bo jak widzicie za mną bezlistne drzewa, ale mamy już temperatury takie dość ciekawe, powyżej pięciu do dziesięciu stopni, tak jak dzisiaj. Pogoda słoneczna. Jeśli sobie spojrzymy, to pąki naszych róż już zaczynają nabrzmiewać. Jestem tuż obok odmiany Elina. I tak jak dzisiaj, pogoda taka dość stabilna, bo wiatr lekki, ale nie mocny jak w poprzednie dni, ponieważ my tutaj mamy rabaty tuż przy naszym takim małym dla naszych potrzeb sadzie i rozpoczynamy już opryski od kędzierzowatości liści brzoskwiń. A jak wiadomo, wtedy możemy też prysnąć sobie nasze krzewy różane, to im oczywiście w niczym nie zaszkodzi, a tylko będzie taką pierwszą ochroną przed chorobami grzybowymi liści, bo spójrzcie, już pąki mocno nabrzmiałe i czują wiosnę, która mam nadzieję nadchodzi szybko i wielkimi krokami. Już wczoraj w okolicy słyszałam przylatujące żurawie, więc jesteśmy dobrej myśli. Oby do wiosny. Jesteśmy w części, gdzie mamy sadek, ale tutaj jak zwykle oczywiście nie może zabraknąć również różanych rabat. I przy tej okazji, że dzisiaj wykonujemy oprysk miedzianem na wszystkie brzoskwinie, które mamy w sadzie, ponieważ to jest optymalny termin pierwszy, nie należy już zwlekać. Pąki są nabrzmiałe, jeśli chronimy nasze drzewa przed kędzierzowatością liści, chorobą, która potem atakuje i objawia nam się dopiero latem, jeśli nie była zastosowana należyta ochrona, to czas już, już jest ku temu i przy okazji można też wtedy prysnąć takim opryskiem z miedzianu nasze róże, co ma i pomoże im zabezpieczyć w późniejszym okresie roślinę przed chorobami grzybowymi liści.